Kolejny koszmarny dzień. A no tak, zostałem steleportowany na wyspę. Zapomniałem. Przecież. Fajnie. Okej, zjedzmy sobie śniadanko. I zaraz co miałem. Ludzie, no tak. O nie, o nie, oni pewnie już się szykują. Nie, nie, ja, ja muszę ich powstrzymać, zanim nim przypłyną tą rzekę i dostaną się do Foxtown. Tutaj zginie mnóstwo lisów. Mnóstwo lisków, nawet te dirtowe nubki. Wa- zwłaszcza one są bezbronne przecież. Już nie, nie będę wykluczał, jak ta wyspa się tam znalazła, ale okej. E, planta. U, dobra, delikatnie. Muszę ich powstrzymać. Za wszelką cenę. O nie. Może tutaj za grzyba. O nie, tu, tutaj też patrzą. O nie, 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 nie. Najgorzej, najgorzej. Dobra, może gdyby mi się tak udało. Dobra. Uwaga. I zwiewamy. Ej, co się stało? Dobra, zwiewamy, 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 zwiewamy. O nie, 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 dawaj to. Co było? Halo? Co się tam stało? Coś słyszałem. <gasps> O kurczę. Szefie, ktoś tam chyba zastrzelił naszego. Przeszukać teren. Jeśli to, co coś nie zdechło, znaczcie to i upewnijcie się, że spotkał to ten sam los, co tamtego grzyba. O nie. O nie, zarmat strzeli. O nie, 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 nie. Muszę uciekać, muszę uciekać. Dlaczego ja zawsze taki muszę być? Ile ja mam strzał? Jeszcze trzy, dobra. Dużo o tym nie, nic nie porobię. Nie, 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 nie. Teraz ludzie będą tutaj mnie tutaj szukać. Co ja mam zrobić? Muszę gdzieś ukryć. Eee... Nie, nie, nie mogę się ukrywać. Muszę nie dopuścić, żeby tamci wyruszyli z portu. A może gdybym tak... Nie jestem za ciężki w zbroi. Dobra, raz się żyje. Uff. I znowu będę mokry. Ja. O, okej. Okay. Mm. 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 O matko. Dobra. Dobra, teraz muszę uważnie. Okej, może nie patrzą. Muszę być ostrożny.
Oj, oj. Przeszukaliśmy teren, szefie. Nic tam nie ma. To coś, co zaatakowało naszego najprawdopodobniej już zdechło. Świetnie. Nie zmieniamy naszego kursu. Startujemy dzisiaj. Pamiętajcie, nasz cel zbadać i rozgromić wszystko, co wydaje się tutaj podejrzane. A podejrzane jest wszystko. Tak jest! No nie, świetnie. No to pięknie. Dobra, jakich mogę po... Zaraz, jestem chyba tutaj silnik. Dobra, a gdybym, gdybym tak zniszczył to... O! Nie wiem, może to są jakieś ich silniki? Uff. Albo coś. Mam nadzieję, że dobrze kombinuję, a nie tylko... A nie tylko oświetlenie. Dobra. Ej, ból, ból, ból. Ja. Ja dalej nie mam rady. Ej, szefie, coś chyba widziałem tam. Za burtą. Oni... Kurczę. Oni są ze wszystkich stron. Jak ja mogę się... Chyba, że... Okej, nikt nie patrzy. Gdybym tak... Gdybym tak się podał za ich gościa. Jakbym musiał jednego załatwić. Okej. Zabieram mu. Dobra. E, Okej. Chodź, chodź. A, a. Co się stało, James? James? Okej. I pięknie. Mistrzu, nie, tylko muszę tu jakoś dostać. Już wiem. E, pomocy, pomocy, tonę, tonę. James? Wskakuj na pokład. E, James za burtą, dobra. Dawać go tam. Dobra, udało mi się. Okej, chyba płyniemy. E, pomyślmy, co jest w tych skrzyniach? Dobrze, jak po tej niacku mi się uda. Okej, weszłem na pokład. Co dalej? Czy, co jest w tych skrzyniach? Nic nie ma? E, e. O, tam jest pewnie ich szef, gdybym... Może gdyby mi się udało... Ej, James, co ty kombinujesz z tą kuszą? Jeszcze nie odpalamy. Poczekaj chwilkę. Eee, znaczy no... Nie, ja, ja tak po prostu patrzę, czy to dziadostwo tam gdzieś się, się nie skryło jeszcze. A, rozumiem twój entuzjazm, ale już pewnie zdechło. Wo, wo, wolę się upewnić. Okej, okej, okej.
Ej, James, co ty zrobiłeś? Do kogo ty strzeliłeś? Yy, nieważne. Kurczę, nie trafiłem. Jeśli masz przestać strzelać, bo uznam to za bunt. To znaczy, no ja ten, no. Ja tylko... O nie. James, co ty zrobiłeś? Dobra, dość tego, nie jestem James. To to dziadostwo. Łapać, strzelać z armat. Kurczę, nie udało mi się. Dotrą jednak do Foxtown. Nie, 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 nie. Jednak zmieniam swoją zbrojkę. Ale nie, nie gonią mnie, dobra. Nie poddam się bez walki, nie poddam się bez walki. Albo bez ucieczki. Wow! O, o. Ale dziura. Tam chyba coś jest. Hmm. Kurczę, tam ci już pewnie wyjdą na brzeg. Ale nie, nie, nie. Życie ci niemiłe? Nie, masz zniszczyć czaszkę. Zaraz, a... A może... Teleport nie przeteleportował mnie tutaj bez przyczyny. Może gdzieś na tej wyspie jest ta czaszka, albo coś, co ma z tym jakieś powiązanie, bo bym chyba bez powodu nie teleportowałoby mnie. Inaczej, gdyby czarny miecz mógł się teleportować gdziekolwiek, to chyba nie teleportował się gdzieś tam, gdzie może własną marynarką dopłynąć. Eee, I to w sumie w parę minut. A może... Może ja muszę tam skoczyć? No nie wiem, zobaczę. Japs! Ja! Ała! Ała! Nie! O nie, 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 utknąłem, nie. O nie, to zły pomysł, tam jest lawa. Aj. Oj, Firefox, ty i twoje głupie pomysły. Wyciągnijcie mnie! Wyciągnijcie mnie! Wyciągnijcie! Może to zniszczę? Nie! Wyciągnijcie mnie! Halo!